W Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Słubice odbyło się drugie z czterech zaplanowanych spotkań zatytułowanych Zielone wakacje. Cykl realizowany jest w ramach projektu Zielony zakątek wiedzy – ekologiczny taras biblioteki w Słubicach.
Słubicka Biblioteka rozpoczęła Zielone wakacje dla dzieci w wieku od siedmiu do jedenastu lat w ramach autorskiego projektu Zielony zakątek wiedzy – ekologiczny taras biblioteki w Słubicach. Projekt został dofinansowany ze środków programu Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, realizowanego przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce oraz Fundacji na rzecz, Fundację na Rzecz Collegium Polonicum. Tradycyjnie nasze spotkanie to zawsze ciekawa książka, świetna, kreatywna zabawa oraz nauka. Tematem przewodnim tegorocznych zajęć jest ekologia i poszanowanie przyrody. W programie zaplanowane są zajęcia edukacyjne dla dzieci, warsztaty ekologiczne, sadzenie roślin, czytanie na trawie, programowanie z robotami Foton oraz działania plastyczne. Nie zabraknie wesołych zabaw w bibliotecznym ogrodzie. Pierwsze spotkanie, które odbyło się w miniony wtorek, zaowocowało nowymi nasadzeniami na bibliotecznym tarasie, pięknymi pracami plastycznymi. Wszystkie dzieła wykonane przez młodych ekologów będzie można podziwiać w późniejszym czasie na wystawie w bibliotece. A już dziś bardzo ciekawe spotkanie z dziećmi, z robotami Foton, z programowaniem, które pozwoli na pewno dzieciom usystematyzować wiedzę ekologiczną. Serdecznie zapraszam wszystkich czytelników, mieszkańców Słubic do korzystania z pięknie ukwieconego tarasu, ogrodu dającego przyjemny cień i wytchnienie od letnich upałów. Nadmienię, że na drugi tydzień wakacji w bibliotece mamy jeszcze ostatnie wolne miejsca. Zapraszam do zapisów w oddziale dla dzieci. I cóż, do zobaczenia w Słubickiej Bibliotece.
Okazuje się, że dzieci wspaniale rozumieją problemy ekologiczne i na co dzień starają się im zapobiegać. Segregują śmieci, oszczędzają wodę i energię, a cykl Zielone wakacje zdecydowanie poszerza ich proekologiczną świadomość.